Witam Państwa bardzo serdecznie. Plantacja cebuli z siewu wiosennego, ta sama co zawsze. Proszę zobaczyć, jak wyglądają rośliny. Jesteśmy na tym samym polu co zawsze. Rośliny bardzo dobrze rozwinięte. E, proszę Państwa, jakieś tam pojedyncze e, skrzypy jednoliścienne. Na jednoliścienne tutaj producent już zrobił jakiś tam czas temu zabieg. Tak wyglądają chwasty, które e, giną, te jednoliścienne, to jest chwastnica. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o choroby grzybowe, miał być wykonany zabieg produktem Fandango w tym tygodniu. Niestety producent się nie wyrobił, nie jest to zrobione, ale będzie zrobione za chwileczkę, tak? Także tutaj chronimy przeciwko mączniakowi i stymfylium. Jakieś tam pojedyncze liście na niektórych roślinach są z objawami stymfylium, nie ma tego dużo. Nie jest za ciepło, jest chłodno, przepaduje, aczkolwiek na tym polu e, czy w tej miejscowości za dużo wody nie spadło z tego, co mówił producent. E, jakieś pięć sześć litrów w tygodniu. Zostały rozsypane nawozy, e, saletra amonowa w ilości sto kilogramów i Yaramila Complex też sto kilogramów. E, Deszcz popadał, nawozy się rozpuściły, nie widać ich na wierzchu, więc nie ma jakiegoś większego problemu. Jeżeli chodzi o wciornastka, to też tutaj jakieś tam pojedyncze sztuki sporadycznie. Trzeba pamiętać, że po trzech tygodniach od zastosowaniu produktu Movento trzeba będzie to Movento powtórzyć i przy każdym zabiegu fungicydem należy dołożyć jakieś insektycydy kontaktowe, które będą zwalczały te wciornastki, które gdzieś tam przeżyją albo będzie ich bardzo dużo na roślinie. Bo przypominam, jesteśmy na Kujawach i tutaj z wciornastkiem jest rzeczywiście bardzo duży, bardzo duży problem. Można do zabiegu dołożyć oczywiście fungicydowego siarczan magnezu i protektor, żeby w razie jakichś tam opadów deszczu czy nawadniania z deszczowni preparaty, substancja aktywna nie została zmyta z liści. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.